Dzień dobry. Szanowni Państwo, dzisiaj odbył się egzamin próbny ósmoklasisty. Stąd moja kolejna rada serdeczna, czyli rada od serca. Najważniejsze na takim egzaminie jest rozumienie czytanego tekstu. Jak się do tego przygotować? To nie tylko szkoła tu jest potrzebna, ale możecie Państwo w domu ćwiczyć również z dzieckiem. Wystarczy, aby przeczytało jakikolwiek akapit jakiegokolwiek tekstu i zapytajcie Państwo, co zrozumiało z tego akapitu. Ale jak powie, to niech zapisze te informacje, ponieważ największa trudność to przelanie własnych myśli na papier. A z tym, proszę mi wierzyć, uczniowie mają największy problem. Ale w tym może im pomóc nie tylko szkoła, ale szczególnie Państwo w domu, ćwicząc w taki bardzo prosty sposób. To tyle w lekcji z Różą w Radach Serdecznych. Pa, pa.